Hej, witajcie, z tej strony Tedy, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam najnowsze leaki z Pet Simulator X. Także jeszcze przed zaczęciem możecie stawić łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i ogólnie, widzowie, założyłem TikToka, także jeżeli chcecie, to zapraszam, link w opisie, ponieważ wbijam już tam 2000 obserwujących, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. A więc na starcie bardzo ważna informacja, ponieważ do gry zostaną dodane dwie nowe krainy. Jedną z nich będzie steampunk, czyli coś w rodzaju lat 90. Nie będzie to na pewno miało nic związanego z taką nową technologią, mogę to tak nazwać. A druga kraina będzie się nazywać Super Tech. Niektóre leaki mówią, że właśnie tamta kraina będzie sekretna, dlatego co zobaczymy naprawdę, dowiemy się tak naprawdę jutro, ponieważ już jutro jest nowy update o godzinie 18, także zapraszam na streamka o godzinie 17:30. Z dalszych nowości mamy nowe pety. Właśnie to są pety w stylu steampunk, tak jak widzicie teraz na ekranie. I one są bardzo ładne, no z tych, co tutaj widzimy, najbardziej mi się chyba podoba Blimp Dragon. Te skrzydła ma tak specyficznie zrobione, także tutaj bardzo fajnie. Też są takie mechaniczne skorpiony, mamy jeszcze takiego wilka, który też ma tutaj swój klimat. No i oczywiście też te pety będą miały swoje wersje w Dark Matter. Z dalszych petów mamy właśnie tutaj takie foxy, myszy, myszki nawet mamy. No i tutaj na koniec właśnie całkowite rozmieszczenie petów, dlatego tak jak mówiłem, te wszystkie pety, które wam teraz przedstawiłem, będą dzielone na dwa jajka, tak jak i widzicie teraz na ekranie. No i te po lewej mi się naprawdę wydają lepsze, tak jak nawet to mówiłem przed chwilą, według mnie one wyglądają o wiele lepiej od tych po prawej stronie. No i pety będą dwa razy mocniejsze od aktualnych, ponieważ aktualna legenda w formie zwykłej ma 47 milionów, a legenda w next update'cie będzie miała 100 milionów, także no dwa razy są lepsze i jeszcze na dodatek ta legenda będzie większa od innych petów, dlatego i mityki, i legendy będą się różnić od innych petów swoją wielkością. Przejdźmy teraz do nowej krainy, ponieważ to nie mamy zbyt wiele jej SS-ów, ponieważ nie mamy żadnych. Jedyny domysł, jak ona może wyglądać, to właśnie są te skrzynki. Mamy tutaj elementy, które będzie no, można normalnie jak teraz rozwalać po prostu na mapie. Także wszystko jest w tym samym klimacie, tylko ciekawi mnie, co będzie tak tutaj z rogu mapy. Tutaj mamy, widzicie, takie jakieś ściany fioletowe i ciekawi mnie, jak to tam będzie zrobione, bo takie nagłe przejście, no będzie ciekawie. A teraz na ekranie widzicie dwa nowe jajka, jedne są ze Super Techa, a drugie ze Steampunka. Ceny tych jajek są, no nie są jakoś mega duże. Aktualne gold jajko kosztuje milion tech coinów, a tamte będzie kosztować 3 miliony gold. Dlatego różnicy cenowej też jakiejś za dużej nie będzie, a to na plus, bo lepsze pety za mniejszą cenę. Chociaż powiem wam, że aktualny update w Pet Simulatorze, czyli ten, który dodał nam Tech World, był jednym z najtrudniejszych update'ów w Pet Simulatorze, ponieważ nie dość, że zmieniły się ceny wypłat za rangi, to jeszcze strasznie na początku ciężko się zdobywało coiny i ciężko było kupić jajka, dlatego jak chcieliśmy od razu kupić te najlepsze jajka, no to tak od razu nie mogliśmy, więc to był jeden właśnie z najtrudniejszych update'ów w Pet Simulatorze. No i na koniec przejdźmy do boostów, ponieważ w leakach widzimy, że zostaną dodane nowe boosty do gry, tylko mi się wydaje, że jest to bardzo mało prawdopodobny leak, ponieważ wątpię, że twórcy dodadzą tutaj boosty o nazwie Mythical Hunter Boost. No coś tutaj nie gra, może ewentualnie wzmocnienie tych Game Passów, naprawdę nie wiem, o co z tym chodzi. Są to Game Passy zmienione na boosty. Nie wiem, czy to by miało sens działać, no w sumie taki Game Pass na wypożyczenie. Jakiś sens to ma chociaż, ale nie sądzę, że zostanie to dodane, chociaż Preston to Preston i wiadomo, jest to Pet Simulator, tutaj może zostać dodane wszystko. Ogólnie na koniec chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że wszystko to, co przedstawiłem, to są tylko i wyłącznie leaki, dlatego w następnej aktualizacji może zostać dodana tylko część tych leaków, albo i nawet w ogóle, nie no, to akurat nie sądzę. A więc to było na tyle, mega wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, wpadajcie jeszcze na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie, trzymajcie się, no i cześć, siema!